Święta Maryjo, usłysz nas. O Polska Pani, wspieraj nas. Twojej pomocy wzywamy, Twoje oblicze żegnamy. Ave Maryja.
Wasulo, to ja, Jezus, Twój Zbawiciel. Czy jesteś głodna? Rzeczywiście, Jezu, jestem właśnie głodna. Odczuwaj zawsze głód, bądź zawsze spragniona mojego chleba. Pójdź, mój chleb jest za darmo, a kiedy go spożyjesz, będziesz nasycona. Księga Izajasza, rozdział 55, wers 1 i tak dalej. Jezu, ja mówiłam o chlebie ziemskim. Wiem, Wasulo, ale który wolałabyś otrzymać? Obydwa, Jezu. Twój chleb zadowoli cię zaledwie na chwilę, ale jedząc mój chleb, zostaniesz nasycona. Kto będzie spożywał mój chleb, będzie żył na wieki. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 6, wers 51. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Nakarmię cię, Wasulo. Jezu, kocham cię. O córko, jak tęsknię za tym, by usłyszeć te słowa ze wszystkich ust. Jezu, kocham cię. Chcesz odczuć moje serce? Popatrz, jestem przed tobą. Popatrzyłam na jego serce. Cała jego pierś była rozświetlona. Moje serce rozpala żarliwa miłość. Moje serce pragnie pochłonąć cię w swojej miłości. Moje serce pragnie cię zdobyć, abyś na zawsze należała do mnie. Pójdź, córko, wezwij miłość. Wezwij pokój, bądź zjednoczona ze mną aż do końca. Pójdź, chodzi mi ożywić innych. Kochaj mnie z całej duszy i całym swoim umysłem, ażeby móc mnie uwielbić, umiłowana.
Jezu, miłowanie Cię przynosi nam cierpienie, bo pragniemy być z Tobą. Chcę powiedzieć, pragniemy wyzwolić się ze swego własnego ciała i być blisko Ciebie. To dlatego miłość jest cierpieniem.